Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy czwartek, 15 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi o takich dwóch rzeczywistościach. O rzeczywistości ziemskiej i rzeczywistości niebieskiej. Która jest ważniejsza? Otóż odpowiedź jest w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, kiedy apostołowie stają przed Sanhedrynem i są przesłuchiwani i wytyka im się, dlaczego nie posłuchali zdania arcykapłanów i uczonych w piśmie do tego, żeby nie głosili Jezusa Chrystusa. Otóż oni powiedzieli, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Niektórym, kochani, bardzo brakuje daru rozeznania. Nie potrafią rozeznać, co jest świadectwem człowieka, a co jest świadectwem Boga. Czasem interpretują na swoją korzyść, źle pojmując tę prawdę. Mówią tak, świadectwo człowieka to jest to, co mówi człowiek, a świadectwo Boga to jest to, co bezpośrednio Pan Bóg mówi do mnie poprzez moje uczucia, poprzez moje myśli, co oczywiście może być ogromnym błądzeniem, dlatego że świadectwo Boga to jest również świadectwo, do którego Pan Bóg przysyła różnych Bożych ludzi, którzy mówią w imieniu Pana Boga, którzy dają świadectwo swojej wiary, dlatego że doświadczyli Pana Boga w sposób namacalny. I mimo że to wypowiada człowiek, to jest to świadectwo Boga, dlatego że wypływa z myśli Pana Boga, na przykład z nauki Kościoła, na przykład wypowiedzi papieża, który wypowiada się w sprawach doktryny wiary i moralności. W ostatnim czasie, kochani, powstało wiele różnych błędnych podejść do pięknego zdania ojca Dolindo: Jezu, Ty się tym zajmij. Oczywiście to zdanie jest prawdziwe i dobre, ale to zdanie powinno być traktowane jako nabieranie takiej ufności, oddanie Panu Bogu sterów w momencie, kiedy nasze możliwości się już kończą. Natomiast niektórzy chcieliby na samym początku już stosować to zdanie, co jest ogromnym błędem i nieporozumieniem. Powiedzmy, że ktoś jest ojcem, który powinien zająć się swoimi dziećmi i swoim domem. Ktoś jest pracownikiem, powinien ogarnąć swoją pracę. Ktoś powinien zrobić porządek w swoim pokoju. I gdyby powiedział, Jezu, Ty się tym zajmij, gdybym był Panem Jezus, to powiedział, słuchaj, rusz się i Ty się tym zajmij, zrób ten porządek, <laughs> zajmij się swoimi dziećmi i jesteś ojcem, daję Ci możliwości. Powinieneś wykorzystać te wszystkie zdolności, które posiadasz. I w momencie, kiedy wszystko zrobimy, co w naszej mocy, oddaję Ci resztę, Ty się tym zajmij. I w takim rozumieniu jest to bardzo dobre i święte. Wróćmy, kochani, do dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi o rzeczywistości ziemskiej i niebieskiej. Ta rzeczywistość niebieska powinna być takim magnesem przyciągającym nas, natomiast powinniśmy przejść przez tę rzeczywistość ziemską. Nie możemy czasem spychać odpowiedzialności na Pana Jezusa, kiedy On daje nam konkretne łaski i konkretne zadanie. Jeśli ktoś przychodzi do nas, potrzebuje naszej pomocy, I my, chcąc się pozbyć tego człowieka, mówimy: słuchaj, dobrze, ja pomodlę się za ciebie. I nie udzielimy żadnej pomocy, nie będzie to w porządku, nie będzie to według ducha Pana Jezusa. I również niektórzy przeciwstawiają takie dwie rzeczywistości, naturalną i nadprzyrodzoną. Mówią tak, to jest nadprzyrodzone, takie ach i och, a to jest naturalne. Chcąc powiedzieć, że jedno pochodzi od Pana Boga, a drugie tak jakby nie pochodziło od Pana Boga? Otóż nic bardziej mylnego. To, co naturalne, jest właśnie tym, co wyszło spod ręki Pana Boga. To Pan Bóg jest autorem tego, co jest piękne i naturalne w tym świecie. Błędem jest, jeśli ktoś liczyłby tylko i wyłącznie na siebie, nie wierzył w to, że Pan Bóg może przyjść ze swoją mocą i zmienić bieg wydarzeń. I również błędem by było, gdyby ktoś liczył tylko na Pana Boga, a sam nic nie robił. Byłoby to po prostu lenistwo. Bardzo podoba mi się to powiedzenie, kiedy Pan Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Kiedy Pan Bóg daje nam łaski do tego, żebyśmy działali, ale w pewnym momencie kończą się nasze możliwości, byśmy się nie załamywali, Pan Bóg otwiera okno i mówi: zobacz, zaufaj mi, zobacz, jak ja będę teraz działał i ufaj mi i wychwalaj mnie w moich dziełach. Chciałbym, kochani, teraz powiedzieć Wam świadectwo pewnego człowieka, który jest zaangażowany we franciszkański zakon świecki tutaj w naszej parafii w Łodzi. Otóż pewnego dnia, kiedy szedł sobie ulicą, zauważył kobietę, staruszkę, która dźwigała tobołki z zakupami. Spytał, czy może jej pomóc. Zgodziła się. Kiedy zaprowadził ją do domu, zobaczył, że ta kobieta mieszka w skrajnych warunkach. Nie dość, że jest ubogo, to na dodatek jeszcze z higieną nie było najlepiej. Okazuje się, że ona nawet nie prała, tylko wietrzyła czy suszyła niektóre rzeczy, które gdzieś tam zdarzało się, przepraszam, w nocy nawet zmoczyć. Więc ten człowiek zaangażował się, wyprał wszystko, przyniósł również inne pieluchy, swoją kołdrę i wiele różnych innych rzeczy, które po prostu pomogły jej w życiu. Nie narzucał się, zauważył, że nie ma krzyżyka, że nie ma obrazków, że nie ma figurki, ale nie narzucał się, po prostu czynił w sposób bezinteresowny dobro. I pewnego dnia, kiedy przyszedł, żeby przynieść jej zupę, bo z naszego klasztoru przynosił jej posiłki, kiedy przyniósł jej zupę, to zauważył, że są tam jacyś ludzie, którzy z nią rozmawiają. Więc powiedział, to ja w takim razie innym razem później przyjdę do pani, nie chcę przeszkadzać. I ona powiedziała, nie, niech pan wejdzie. Proszę sobie wyobrazić, że ci ludzie są świadkami Jehowy. Oni od kilku lat przychodzą do mnie, żeby mnie nawracać. Kazali mi spalić wszystkie krzyże, obrazki i wyrzucić figurkę. Ja ich posłuchałam. Ale nigdy nie przyszło im do głowy, żeby tutaj przyjść i mi pomóc. Natomiast Pan, widzę, że jest człowiekiem religijnym, ma krzyż.
Widzę, że ta wiara musi być prawdziwa, dlatego że ona opiera się na miłości. Więc pożegnała tych świadków Jehowy, powiedziała: nie przychodźcie już nigdy w życiu do mnie, teraz chcę wrócić do mojego kościoła, ponieważ widzę, że w moim kościele jest miłość. I również ten brat z Franciszkańskiego Zakonu Świeckich przyszedł do mnie i mówi: ojcze, pójdźmy do tej kobiety, ona chciała się wyspowiadać, chciała przyjąć komunię świętą, a słabo chodzi. Więc poszliśmy, wyspowiadałem ją, zaniosłem komunię świętą. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to pięknie koresponduje z dzisiejszą Ewangelią i bardzo ładnie koresponduje również z takim powiedzeniem: ja o chlebie, a oni o niebie. Jeśli chcemy komuś odkryć rąbek nieba, to również musimy zadbać o rzeczy materialne, o chleb drugiego człowieka, o potrzeby. Nie być nieczułym na łzy ludzkie, skupiając się tylko na modlitwie. Powinniśmy na pierwszym miejscu dbać o te sprawy niebieskie, ale nie zaniedbując tych spraw ziemskich, bo często przez te sprawy ziemskie idziemy właśnie do nieba, poprzez czynną miłość bliźniego. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo dzisiaj z mojego pokoju, dlatego że na zewnątrz pada deszcz, który jest bardzo potrzebny ziemi, roślinom i zwierzętom, a również nam potrzebne jest do tego, żebyśmy normalnie funkcjonowali, dlatego że w zdrowym ciele zdrowy duch. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.